Ołtarz rodzinny. Dzień 178, 26 czerwca. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie zabraknie. Sprawia, że kładę się na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad spokojne wody. Posila moją duszę, prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na swoje imię. Choćbym nawet chodził doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną, Twoja laska i kij pocieszają mnie. Zastawiasz przede mną stół wobec moich wrogów, namaszczasz mi głowę olejkiem, mój kielich przelewa się. Zaprawdę dobroć i miłosierdzie pójdą w ślad za mną po wszystkie dni mego życia i będę mieszkał w domu Pana przez długie czasy. Psalm 23, 1-6. Nie chcę żyć w tym starym szpitalu dla chorób zakaźnych, w którym żyję od urodzenia. Człowiek nabawi się każdej choroby, która przychodzi. Chce jedynie tego, co nie jest zrobione rękoma, ale ukształtowane na podobieństwo Boże, tego, co nie jest skrzyżowane jak to ciało. Chcę wejść w przybytek, który jest uczyniony Bożymi rękami, który omijają choroby, dolegliwości i śmierć. Otóż wówczas obojętne, kiedy On mnie wezwie, przez łaskę Bożą jestem przygotowany. Wierzę, że kiedy ten ziemski namiot się rozpadnie, mamy już inny, który na nas oczekuje, do którego wejdziemy, w którym nie możemy już nigdy umrzeć. Jak mógłbyś chcieć żyć w tym ziemskim? Ja nie. Opuszczamy go, a ja się z tego cieszę. Ten stary człowiek, ta pułapka z zarazkami, w której mieszkamy. Nic innego niż śmiertelna pułapka. Wzdychamy w niej. Odczuwamy bóle i sędziwy wiek. I moi drodzy, dlaczego mielibyśmy chcieć pozostać w ciele takim jak to? Cieszę się, że zbliża się to inne. Mamy ciało, które było przygotowane dla nas w chwale. I skoro tylko życie opuści tę starą skorupę tutaj, ten wieczny Duch Boży, który przebywa w nas, zabierze nas w podróż do tego ciała, w którym będziemy żyć wiecznie. Dlaczego chcielibyśmy coś takiego jak to? Moi drodzy, tak jest. Tak się cieszę, że to jest Bóg, który przedłożył wszystkie te rzeczy tak jasno. Spoglądamy tutaj i widzimy, że one tak czy owak są tylko cieniem. Jesteśmy cieniem. Patrzę tutaj na platformę i widzę mężczyznę, który się porusza. Spoglądam na ulicę i oglądam mężczyzn i kobiety, którzy się poruszają. Oni otrzymali życie, jednakże to nie może być rzeczywiste życie, ponieważ w nim jest śmierć. A Dawid powiedział, choćbym szedł doliną cienia śmierci. Otóż jest potrzebna pewna ilość światła, aby powstał cień.
Musi być trochę światła. Jeśli tam jest zupełna ciemność, wówczas nie może powstać cień, rozumiecie? Musi być tyle światła w ciemności, by mógł powstać cień. Otóż teraz tylko zależy od tego, na którą ze stron się pochylasz. Na przykład oglądam idącego mężczyznę, przystojnego, młodego mężczyznę, a za kilka lat jego włosy zmieniają się w siwe i zaczynają wypadać, a ramiona przygarbiły się. Piękna, młoda dziewczyna z uświęconą, bogobojną twarzą, stojąc, chwali Boga. A kiedy powracam po kilku latach, znajduję ją z przygarbionymi ramionami, niosącą dwoje albo troje dzieci. Moi drodzy, to wskazuje nam, że w tym ciele panuje śmierć. Nie ma znaczenia, jak ono jest zdrowe i jak pięknie wygląda, w nim jest mimo wszystko śmierć. Otóż obserwuję, jakie skłonności ma duch, który jest w nim. Jeśli zawsze będzie reprezentować światło, mówić o świetle, rozmawiać o świetle, to będzie chodził w światłości. Ale jeśli stale znajduje się po przeciwnej stronie, w świecie, w rzeczach tego świata, pod wpływem tego świata, nie pozostaje mu nic innego, jak stoczyć się do ciemności, kiedy umrze. Wpadnie do ciemności zewnętrznych. Widzicie więc, czym jesteśmy. Musimy pamiętać, że tylko przez łaskę Bożą jesteśmy tym, czym jesteśmy. I żaden z nas nie może się tym chlubić. Możemy tylko schylić się pełni czci, w pokorze przed Bogiem i oddać Mu chwałę za Jego dobroć. Czytaj dzisiaj Księga Powtórzonego Prawa 10, Psalm 23, Jeremiasz 49, 1-22, Dzieje Apostolskie 10, od 29.